<laughs> Jej! <laughs> Cześć, Jaro! Woohoo! <laughs> Woo!
O! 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 Mia, nic ci się nie stało?
Nie, nic, miałam miękkie lądowanie.
Naprawdę? Nic? Zero zadrapań? Żadnych sińców? Otarć skóry? Nawet takich małych?
Nie, ta twoja tkanina jest bardzo miękka.
A, o, na grzmiące dudy.
Dziękuję za troskę, Fadl.
Przepraszam, ale myślałem, że moja nowa super ścierna tkanina będzie trochę bardziej szorstka.
Tak? A co złego w super miękkiej, delikatnej tkaninie?
To, że nie chciałem jej wynaleźć.
Patrz!
Ha.
Masz już dwóch zadowolonych klientów.
Ha.
O, to motyl przyjaźni Yuko. Leć za motylem? Czas na mnie! Pa, Fadl!
Może ma rację. Ta tkanina jest miękka i wytrzymała. Nazwę ją uniwersalna tkanina. O!
Cześć, Mia. Wróciłaś i ganiasz motyle?
Cześć, Mo! Cześć, Onchao! <laughs> Gdzie się podziewa Yuko?
Ruszyła na poszukiwanie łez jednorożców. Przysłała po mnie swojego motyla.
Może coś się wydarzyło?
Mam nadzieję, że nic wielkiego. O, rety!
Niesamowite, co? <laughs> Nigdy nie widziałam czegoś tak wspaniałego.
Wyglądem przypomina kokon owada. Mam tylko nadzieję, że to nie jest jakaś sztuczka Daxa i Gargony.
Dax i Gargona nie stworzyliby czegoś tak pięknego.
Ostrożnie, jeszcze nie wiemy, co to takiego.
Może jakieś rzadkie zwierzę? Ostatnie ze swojego gatunku?
Które nikomu nie zrobiło krzywdy.
Jeszcze nie. Można przypuszczać, że w kokonie jest olbrzymi robak, a olbrzymie robaki nie są ostatnio naszymi przyjaciółmi.
A?
O, przygotujcie się!
Ojeju!
Co to?